To była w równym stopniu sportowa, co i wizerunkowa porażka Lecha Poznań w eliminacjach Pucharu UEFA. Na boisku przegrana zero do jednego z Żalgirisem. Poza boiskiem kibice wznoszący hasło Polskie Wilno.
Manifestacja poglądów kibiców z Poznania tym razem nie skończyła się zamieszkami, ale historia zna doskonale takie przypadki.
Zdecydowanie nie korzysta na tym nikt rozsądny, a już na pewno nie trudny dialog polsko-litewski. Piotr Tokarski.
Zamiast stadionu ostra brama, zamiast kibicowskich przyśpiewek nacjonalistyczne hasła. Kibice Lecha Poznań i ich przemarsz przez stolicę Litwy to dziś sportowy temat numer jeden w kraju naszych sąsiadów. Zdaniem władz klubu to, co się stało, było efektem zaczepek miejscowych.
Zachowanie kibiców wobec sytuacji, jaka, jaka tam miała miejsce, oceniamy pozytywnie. Nie doszło do odpowiedzi na żadną prowokację.
Wilno jak nigdy przypominało wczoraj najlepiej strzeżone miasto świata.
W tych dwóch poprzednich meczach naprawdę no, ochrona była, wszystko, wszystko było na normalnym poziomie, a wczoraj było postawione całe miasto, powiedzmy, na alarm, że jeżeli coś się będzie działo, to trzeba reagować.
Litewska policja wie doskonale, co znaczą polscy kibice. Na stadionie Wetry sześć lat temu szalikowcy Legii Warszawa doprowadzili do przerwania meczu. W dwa tysiące jedenastym roku w Kownie podczas spotkania reprezentacji doszło do regularnej bitwy ze służbami porządkowymi.
Nie rozumieją tego, co w historii polsko-litewskiej było być może najbardziej wartościowe. Nie rozumieją tradycji, która była tradycją wielokulturową, tradycją tolerancji.
Tym razem ani podczas pochodu przez miasto, ani na stadionie nie doszło do zamieszek, ale litewska policja musiała się mocno natrudzić, aby utrzymać spokój, szczególnie przed bramami stadionu i już na obiekcie.
W jednym miejscu mieliśmy do czynienia z okrzykami i z jednej, i z drugiej strony pomiędzy grupami kibiców, a także jeszcze przed meczem z trzema interwencjami policji litewskiej, interwencjami dotyczącymi wykroczeń o charakterze porządkowym.
Słaba gra Lecha spowodowała kolejny wybuch złości kibiców z Poznania po skończeniu meczu, także bez konsekwencji.
Kibice mogą skandować, co oni chcą i naprawdę może tam e, przez kilka minut było jakieś niezadowolenie, ale to nie powiedział, że to jest coś, coś złego.
Napięte od kilku lat stosunki polsko-litewskie mogą znów ulec pogorszeniu. Zdaniem ekspertów piłka nożna sprzyja takiej formie manifestowania poglądów.
Stadiony niestety są takim największym ogniwem e, propagowania treści skrajnych, rasistowskich czy, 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 czy ksenofobicznych.
Do słabej postawy kibiców dostosowali się także faworyzowani piłkarze Lecha, przegrywając zero do jednego.
Bo nie pamiętamy go, aby grał tak dobrze dotychczas teraz. Nagradzany teraz przez... Jeszcze dośrodkowanie jest Kuklis i piłka w bramce.
Wynik sportowy po raz kolejny zszedł jednak na drugi plan.
Zbyt delikatnie, tak jakby trafił.
Piotr Stokarski, T V P Info.